Weles Grupa Historyczno-Eksploracyjna dokonała niezwykłego odkrycia. Wraz z W K Z w Toruniu, delegatura w Bydgoszczy, natrafiono na kilkadziesiąt monet pochodzących z okresu potopu szwedzkiego z połowy siedemnastego wieku. Wśród znalezionych skarbów znajduje się czterdzieści siedem szelągów koronnych zwanych boratynkami, dwadzieścia szelągów litewskich, duże srebrne szóstaki prawdopodobnie z mennicy bydgoskiej oraz kilka jeszcze niezidentyfikowanych monet. Ich doskonały stan zachowania sugeruje krótki okres obiegu. Odkrywcy przypuszczają, że mogły zostać zgubione wraz ze skórzaną sakiewką lub też celowo zakopane. Znalazcą jest pan Mariusz Wójcik. Odkrycie to pokazuje, jak ważna jest współpraca pomiędzy poszukiwaczami, muzeami i konserwatorami zabytków w procesie wzbogacania naszej wiedzy o przeszłości regionu. Odnalezione monety trafią do konserwacji, a następnie zasilą zbiory Muzeum Okręgowego w Bydgoszczy. Zachęcamy do dalszego zgłębiania historii i odkrywania takich skarbów, które czekają, by opowiedzieć nam swoje historie. Zostaw nam suba dla zasięgu.